Siedzisz w Ironie, brązie, silverze, goldzie czy jakiejkolwiek innej randze, z której nie możesz wyjść. Grasz różnymi czempionami, ale żadnym nie potrafisz wyciągnąć za kłaki do zwycięstwa swoich teammateów i nie masz już pomysłu, czym innym grać. Próbujesz ciągle znaleźć tego złotego ludzika, który przyniesie ci darmowe LPki. Pytasz różnych graczy, streamerów, jaki czempion jest właśnie najlepszy do wyjścia z niskiej rangi, albo co jest aktualnie najsilniejsze. To dobrze trafiłeś, bo w tym filmie przedstawię ci właśnie takie czempiony, a ty będziesz mógł w końcu wbić wymarzoną dywizję. Zaczynając od topa, tutaj niezmiennie najlepiej jest po prostu grać Garenem. Czempion prosty, tankowny, z chorymi obrażeniami, bardzo dobrym wave clearem i mega sustainem na linii. Na początku wystarczy grzecznie zbierać creepki, żeby potem na szóstym levelu wbić przeciwnika z flashem, Q, Ignite'em, E i na koniec z ereczką i zabić przeciwnika od 100 do 0. Gdyby coś poszło nie tak i przegralibyście trade'a, to wystarczy po prostu się odsunąć, chwilę postać z tyłu i wasza pasywka wyleczy was za niebotyczne punkty zdrowia. Potem, mając dziewiąty level i jeden przedmiot, praktycznie każdy wave one-shotujecie na E, możecie bardzo szybko przepuszczać każdą falę, biegać po mapie i szukać właśnie jakichś zagrań i wyłapań. Tego czempiona wystarczy wyczuć, parę giereczek i już praktycznie wszystko o nim wiecie i umiecie. Nie ma tutaj żadnych jakichś mega skomplikowanych mechanik, a wy możecie skupić się na bardziej uniwersalnych konceptach, takich jak jak zarządzać falą, kiedy zrecallować, jak poruszać się na mapie, kiedy znaleźć się pod obiektywem i wiele innych tego typu makro zagrań. A jeżeli chcesz zobaczyć bardziej rozwinięty poradnik, czy jakąś analizę progracza na jednym z tych czempionów, których tu przedstawię, to oczywiście nie zapomnij dać suba, bo takie materiały będą się teraz pojawiać na przestrzeni paru następnych tygodni. A jak dasz suba, to żadnego z nich nie pominiesz. Kolejnym idealnym czempionem do climbowania na górnej alejce jest oczywiście Malphite. Ponownie te same założenia. Czempion prosty, z silnym i łatwym do zagrania laning phase'em i z mocnym wjazdem i engage'em na szóstym levelu. Co prawda, grając z Malphite'em, musimy pamiętać o paru ważnych rzeczach, jak na przykład o tym, żeby zbanować Sylasa, bo to jest najgorszy matchup, jaki jest w całej Lidze Legend i tego matchupu nie da się absolutnie grać, a po drugie, nie możemy zbajtować się na żadne buildy z TikToka, pod full AP bombę, pod jakieś dziwne koncepty Malphite'a drukarza. Nie, nic z tych rzeczy. Jak chcesz grać Malphite'em, to najlepiej grać właśnie pod tanka, może z jakimś tam lekkim twistem, z Darksteelem, może czasem jakimś Malignancem, ale ogólnie pod tanka i z tankowymi itemami i tak wszystkich zabijacie. Jaki dokładnie build? To ciężko powiedzieć, bo wszystko zmienia się od matchupów, wszystko się zmienia z patcha na patch, dlatego najlepiej wejść sobie na jakąś stronkę, na przykład na Deep Lola, wpisać Malphite i sprawdzić, co aktualnie grają najlepsi zawodnicy i co statystycznie jest po prostu najlepsze. Grając Malphite'em, musimy pamiętać o strategii trzech kołpaków, czyli po szóstym levelu najpierw walisz trzy kołpaki Czyli trzy razy rzucasz Q w przeciwnika, trochę go obijasz i potem czekasz na swój moment, wjeżdżasz z ereczki i wtedy możesz po prostu zone-shotować przeciwnego toplanera. W późniejszych fazach jesteś niezabijalną skałą, której dobra erka jest w stanie wygrać teamfight, a dobry engage bardzo często przesądza o losach gry. A jeżeli w ogóle chcesz się nauczyć grać na topie, to tutaj polecam po prostu oglądać filmy Sinmivaka na YouTubie. Kuba to jeden z lepszych polskich toplanerów, który w dodatku fajnie wszystko tłumaczy na swoim kanale, więc jeżeli mainujecie topa, to Sinmivak jest waszym skarbem. Jeżeli chodzi o las, to tutaj polecam grać Amumu. Champion, który ma bardzo solidne obrażenia, przyjemny i prosty clear lasu, przede wszystkim dużo, ale to bardzo dużo CC, no i bardzo fajne narzędzia do tego, żeby zainicjować jakąś walkę i wyłapać przeciwników. A do tego wszystkiego Amumu jest bardzo tankowny, więc w razie jak wejdziecie, to łatwo jest po prostu przeżyć i wytankować trochę obrażeń. Plan na gierkę w tym wypadku jest dosyć prosty. Chcemy full clearować nasz las, na spokojnie farmić, farmić, farmić i w międzyczasie szukać okazji na wyłapanie przeciwników, którzy popełniają jakieś błędy. Bo może ktoś wyjdzie za blisko, może ktoś jakoś troluje i jesteśmy wtedy w stanie wejść, rzucić stuna, wyłapać przeciwnika i złapać jakiegoś killa. Ale grając Amumu przede wszystkim chcemy skupić się na obiektywach, bo będąc dżunglerem najważniejsze są obiektywy, a gankując bardzo często będziecie tracić sporo czasu i jeżeli nie jesteście w stanie znaleźć idealnego ganka, no to trzeba się dwa razy zastanowić, czy na pewno jest warto na jakąś linię podchodzić. A full clearując i grając pod obiektywy nie może stać się nic złego. Amumu sam w sobie nie jest jakąś bestią, nie ma silnych dueli, więc trzeba uważać, bo przeciwny jungler bardzo często będzie w stanie was powstrzymać 1 na 1, ale jeżeli będziecie mieli swoich teammateów za plecami, to Amumu staje się przepotężny, bo tyle CC-ków, co on ma, to mało który dżungler daje, a jeżeli rzucacie dobre CC-ki, odpowiednio setupujecie rzeczy pod waszą drużynę, to nagle się okazuje, że te małpy, które są w waszej drużynie, jednak potrafią coś grać i o wiele prościej jest im być użytecznym. Ten champion od lat jest idealny do wychodzenia z low elo i tego dowiódł amerykański streamer Ludwik, który one-trickował Amumu i udało mu się w niecały miesiąc wyjść z Irona do platyny właśnie dzięki temu czempionowi. No ale też trzeba powiedzieć, że Amumu bywa grywany nawet na najwyższym poziomie, bo kiedy KMF wygrywało Puchar Polski, to w decydującej gierce Rybson właśnie grał tym Amumu i to był czempion, który pociągnął KMF na sam szczyt. Drugą opcją jest Xin Zhao. Tym razem czempion, który ma trochę mniej setupu, ale za to ma mega mocne obrażenia i mega mocne duele. Grając z tym czempionem powinniśmy mieć trochę mniejszy priorytet na farmienie, a trochę większy właśnie na ciągłą napierdalankę, bo tym czempionem wygrywasz praktycznie każde 1 na 1, każde 2 na 2, możesz wejść w środek teamfightu, odpalić swoją ereczkę i nikt z przeciwników, którzy stoją trochę dalej, nie bije ci obrażeń. Możesz wprowadzić bardzo dużo zamętu, co chwilę właśnie gankować, szukać jakichś obiektywów i dojeżdżać przeciwnika, tak żeby wykorzystując silne itemy pod bruzera, sprawiać, że przeciwnikom nie chce się grać. Przechodząc do mida, tutaj poleciłbym Yone. I wiem, wiem, Może się to wydawać nieco kontrowersyjne, bo teoretycznie nie jest to najłatwiejszy czempion, ale za to jest strasznie opresywny i w szczególności na low elo ludzie nie są sobie w stanie z nim poradzić, a playstyle Yone bardzo dużo rzeczy jest w stanie nam wybaczyć. Tutaj naszym planem będzie przede wszystkim dążenie do tego, żeby mieć 10 creepów na minutę i na Yonie jest to szczególnie proste, bo jego autoataki biją bardzo dużo, a wave'y pushuje się bardzo szybko. Pierwsze dwa levele nie jesteście zbyt silni, więc nie podchodźcie za bardzo, starajcie się po prostu przeżyć, trzeba zagrać tutaj nieco bezpieczniej, ale potem po prostu możesz pushować wave za wave'em i to, co chcesz robić, no to jakoś wyciągnąć prio na przeciwnika, potem po prostu podchodzić pierwszy, zawsze do każdego wave'a, na pałę, pushować falę za falą za falą, nie przejmować się tym, co się dzieje z przeciwnikiem i po prostu zbieramy te creepki. Jak przeciwnik trochę podejdzie, możemy w niego wlecieć z E, lekko go obić i potem, jak już nabierzecie trochę siły, będziecie mieli pierwszy item, to możecie nawet ziomeczka dojechać pod towerem. Zwłaszcza jeżeli gra jakimś magiem, a magowie, jeżeli nie są zagrani perfekcyjnie, to bardzo słabo sobie właśnie z takim Yonem radzą. W późniejszych fazach giereczki po prostu idziesz na sidelane i znowu pushujesz wave'a za wave'em, zdobywasz jakieś towery i jak na spokojnie będziesz w stanie w 20 minucie dofarmić tych 200 creepów, to nagle okazuje się, że masz cały item przewagi, do tego jeszcze parę leveli i nawet dwóch czy trzech zawodników jesteś w stanie pociachać. A nie wymaga to jakichś turbo super umiejętności mechanicznych, bo po prostu klikasz prawym na przeciwnika, klikasz cały czas Q i wszyscy po prostu umierają. Tylko ważne jest to, żeby na tym Yone skupić się na farmieniu, a nie na tym, żeby cały czas się nawalać i cały czas podejmować walki z przeciwnikami. Bo jeżeli nie będziecie mieli tej farmy, będziecie za bardzo wchodzić do przodu, za bardzo grać agresywnie, no to nagle się okazuje, że bez tej farmy nie macie itemów, wasz champion jest taki se i już wszystko to, o czym tutaj mówię, nagle nie działa. Więc uważajcie i strońcie od losowych walk. Najpierw chcemy być na papierze silniejsi od przeciwnika, a potem dopiero możemy działać. Kolejnym wyborem na mida jest oczywiście Ahri. Jest to jeden z bezpieczniejszych midlanerów z świetnym wave clearem, który zawsze jest stabilny i nie ma zbyt dużo słabych matchupów. Na początku nie ma co przesadzać z agresją, po prostu skupcie się na creepach i generalnie od 7 levela, czasami od 9, będziecie w stanie po prostu podchodzić do wave'a, rzucać od razu Q, Q leci przez całą falę, rzucacie do tego W i cały wave znika. I tutaj zaczyna się magia, bo jeżeli jesteście w stanie przepuszować falę w 2 sekundy, to potem możecie chodzić i szukać zagrań. Właśnie w przeciwnym lesie, właśnie na jakichś Void Grubsach, na jakimś Drake'u, na topie, na bocie. Nasz plan jest taki: szybko puszujemy, schodzimy i gramy razem z dżunglerem. Tym samym na dobrą sprawę, unikając laning phase'u i szukając jakichś wyłapań, bo to Ahri robi super. R do przodu, charming, jakiś follow-upik od twojej drużyny i można kogoś wyłapać poza pozycją. W późniejszych fazach robimy to samo, tylko na sidelane. Podchodzisz na sidelane, pushujesz wave'a i wchodzisz do dżungli. Gramy tak zwanym fog of war'em. Pamiętaj, że jak schowasz się w krzaku, gdzie nie ma wizji, to przeciwnicy nie wiedzą, gdzie jesteś, a wtedy w ich głowie możesz być praktycznie wszędzie. Ahri ogólnie jest bardzo fajnym, uniwersalnym czempionem, który dzięki temu, że ma ereczkę, jest bardzo bezpieczny, więc wszystkie ganki łatwo możesz zdodżować, masz szybki push, więc creepy też będą siadać. No i nawet obrażenia są całkiem fajne, i w dłuższych fightach możesz kogoś po prostu zabić. Jeden z moich ulubionych czempionów, bardzo często gram Ahri, jest to czempion, który sprawdza się na każdym poziomie rozgrywki, czy to właśnie w samym piekle, w Ironie 4, czy to nawet na poziomie Mistrzostw Świata, gdzie grają najlepsi zawodnicy, jacy kiedykolwiek grali w tę grę. Przechodząc do bota, tutaj muszę powiedzieć, że jest to trochę niewdzięczna linia. Na soloQ, w szczególności na low elo, odradzałbym właśnie granie na bocie. Bo po pierwsze, jesteście bardzo zależni od supporta i od całej reszty drużyny, bardzo często musicie być tak zwanym męczennikiem i w większości gier, jeżeli nie gracie właśnie duo z waszym supportem, to wy jesteście po prostu takim pasażerem, który musi jechać z tym pociągiem całej waszej drużyny, ale wy nie jesteście tym, który może nim sterować. Dlatego tutaj na AD carry poleciłbym Serafinę. Odpuszowujesz sobie wave'y, jakby twój support trollował, no to jesteś w stanie sobie poradzić 1 na 2, ale jak ziomek ogarnia, to możesz bardzo dobrze dociskać przeciwnika pod towerem razem z twoim supportem, sprawić, że enemy bot nie będzie mógł właśnie spod towera wyjść, a gra dla nich będzie bardzo nieprzyjemna. Do tego, jak przejdziesz laning phase, to twój champion staje się bestią, bo gra dla całej drużyny jest o wiele łatwiejsza, wystarczy się zgrupować, cały czas rzucasz porąbane tarcze, porąbany healing, no i do tego wszystkiego masz Erkę, która jest w stanie solo wygrać teamfight. A jako że aktualnie Liga Legend głównie opiera się na grze wokół obiektywów, to taka Serafina z jej Erką i z jej bitkami drużynowymi jest świetna. Drugi champion na AD carry to Miss Fortune. Znowu ten sam koncept, gra pod teamfighty, świetna ereczka, a do tego bardzo fajny i przyjemny laning phase. Masz obrażenia, których ludzie się nie spodziewają, a jak wymasterujesz to, jak rzucać Q właśnie przez creepy, no to przeciwnicy bardzo często są w szoku i nie spodziewają się takiej bomby. Do tego twój champion ma mnóstwo movement speeda i jak jeszcze dopchasz to butami Swiftness, to biegasz jak Formuła 1 i nikt nie jest w stanie cię wyłapać, a bardzo często ten dodatkowy movement speed sprawia, że nawet jak pozycjonujesz się jak debil, to i tak może ujść to płazem. Na laning phase dociskasz i próbujesz dominować, a potem w teamfightach wystarczy, żebyś jako tako się ustawił, dobra ereczka i cały przeciwny team spływa w sekundę. Jeżeli chodzi o supporta, to moim zdaniem jest to najcięższa rola do wyjścia z low elo. W wielu sytuacjach ciężko jest mieć wystarczający impact na gierkę, taki jaki możesz mieć chociażby z mida czy dżungli, a często mimo że setupujesz dobre zagranie, to może brakować ci follow-upu i może brakować obrażeń. Obrażeń, które mógłbyś mieć na przykład grając w lesie. Dlatego, jeżeli chodzi o supporta, tutaj polecam przede wszystkim Lux. Champion, któremu łatwo wygrać linię, a jak wyjdziesz trochę do przodu z linii, to i tak masz możliwość zadawania obrażeń i kierowania. Bo jeżeli wygrasz linię, to koniec końców zachowujesz się jak zwykły mag z mida. Biegasz po mapie, szukasz jakichś wyłapań, cały czas gdzieś tam się chowasz w mgle wojny, rzucasz jakieś kiuski za ściany i próbujesz przeciwników wyłapywać i one-shotować. No i też w walkach drużynowych zawsze możesz dorzucić jakąś tarczę, która paradoksalnie bardzo konkretnie shielduje wszystkich w twoim teamie, więc jest to bardzo fajne narzędzie. No i grając Lux nie musisz się zbytnio martwić o to, że jak wejdziesz na przykład do przodu, to nie będzie miał kto ciebie sfollow-upować, albo nie będziesz miał obrażeń, żeby kogoś zabić. Druga z kolei już opcja jest nieco bardziej tradycyjna. Mowa tutaj o Leonie i grając Leoną zajebiście jest właśnie jak możesz zagrać duo z jakimś swoim koleżką. Jeżeli ten koleżka na przykład dopcha jakąś MF-ką, To macie niebotycznie mocne combo, które stompuje większość gierek. Linia, tak na dobrą sprawę, nie ma dla ciebie znaczenia, bo jeżeli znajdziesz wejście, to spoko, możesz wejść, ale jeżeli nie znajdziesz, to szczerze nie ma to znaczenia. Ważne jest to, żeby w pewnym momencie zejść z linii i biegać po mapie i tam co chwilę w kogoś wchodzić, stunik, stunik, stunik i gracie. Schodzisz na pierwsze Void Grubsy, na tych Void Grubsach, jeżeli przeciwnego supporta nie ma, to praktycznie każdy fight wygrywasz, bo masz takie porąbane stuny, tyle obrażeń, a w dodatku jesteś dosyć tankowny. Potem po prostu możesz latać cały czas z junglerem, czy po prostu gdzieś tam chodzić po mapie, zarzucić jakąś wizją, szukać wyłapań i sprawiać, żeby przeciwnym lanerom, w szczególności midlanerowi i toplanerowi, grało się tragicznie w tą grę i żeby oni mieli ochotę po prostu z tej gry wyjść. Masz perfekcyjny setup, tyle ceceków, bo tu stun z Q, tutaj root z E, tutaj kolejny stun z ereczki, że na dobrą sprawę, jak w przeciwnika wejdziesz, to ten nie może się zbytnio ruszać. A jak odpowiednio secekujesz przeciwników, to twój team ma fajny follow-up i może na spokojnie ich zabijać. Cały czas wybiegasz na mida, cały czas wybiegasz na topa, kontestujesz wszystkie obiektywy, masz praktycznie wywalone w swojego AD carry, więc jeżeli ten będzie ci płakał, że nie grasz z nim na bocie, to po prostu go zmutuj i w ten sposób wygrywasz sobie giereczki. To są moim zdaniem najlepsze czempiony do wyjścia z low elo, dokładne, rozszerzone poradniki z buildami, runami i analizami najlepszych zawodników na świecie będą pojawiać się na tym kanale w przeciągu kolejnych tygodni. No i to tyle. Do zobaczenia i powodzenia w wbijaniu LP-ków na Summoner's Rift. No i tutaj graficzka z wszystkimi wyborami, no i dodatkowe dwie opcje, jakby te wam się nie spodobały.